Ach, czas się pomodlić do cylindra. Ach. Święty cylindrze, błagam cię. Pomóż mi. Moi braci mnie zdradzili, zdejmują cylindry. Co ja mam robić? Pomóż mi. Ach. Obyś był święty. Błagam cię. Przemów nareszcie. Odzywa się. Przemów. Co mam robić? Noś cylinder i tyle. A co z moimi braćmi? Już nie są twoimi braćmi, jeżeli nie noszą cylindra. Dobrze. Będę to pamiętał. Na wszystkie cylindry świata. Błagam się. Mam nadzieję, że przyjdą tutaj moi bracia cylindrowi i pomogą mi w walce z złymi ludźmi. Mam nadzieję, że Mister Szaman nie idzie tutaj. Co ty robisz? Fuck.